Siemano, siemano, tutaj DiMen, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii. Jest to seria po prostu Zagrajmy w Minecraft, lecz będzie to nietypowa seria, ponieważ yy, będziecie mogli ze mną grać w tej serii. Już jedna osoba ze mną gra, jest to Adam. I po tym odcinku, jeżeli pewnie oglądniecie go i się dowiecie, że można grać, ponieważ jest ta mapka na serwerze, to będziecie, znaczy napiszecie w komentarzach, w komentarzu pod tym filmikiem, że chcecie ze mną grać i ja was zadam na whitelistę, podam wam I P itp itd. No. I to jest mój domek w nowej serii. Pewnie się zapytacie, och, już nowa seria, pierwszy odcinek, domek itp itp, wszystko. Uznałem, że nie będę zaczynać kręcić od pierwszego odcinka od yy, zacznijmy zbierać drewno, bo to jest bez sensu i to jest moim zdaniem zaśmiecanie YouTube'a. To już było tyle razy pokazywania, pokazywane na polskim YouTubie, że odechciało mi się kręcić tych początkowych odcinków. I tutaj już troszkę od wczoraj, od wczoraj gram i już na tym świecie trochę porobiłem i teraz pokażę wam moją pierwszą bazę. To była moja pierwsza baza na tym świecie i moja pierwsza kopalnia. Czekajcie, jakiś bug, o dobra. I tam jak widzicie w dół, w dół, w dół. Lecz gówno za przeproszeniem w niej znalazłem. Tu pusta skrzynia, piecyk. No, taki, takie pierwsza baza takie, no. Ja idę do domku, bo jest noc i zaraz się zrespią potworki. Jak widzicie, tutaj Adam, dzisiaj już mu powiedziałem. Yy, już się buduje. Jak będziecie chcieli dołączyć, to mówię, piszcie w komentarzach. Tam jest napis YouTube, ponieważ, ponieważ no, będziecie mogli ze mną grać. No i pokażę wam teraz domek Adama, jeszcze nie wykończony, bo jak mówię, on dzisiaj ze mną zaczął grać. Tutaj buduje coś, ok, nie będziemy mu tu przeszkadzać. No. A to jest mój domek i tutaj moja farma. I tutaj taki basenik. Okej, a spieprzyłem. Okej. Mm. Tam jest poświetlana. Może powalczymy sobie z potworami. O, już creeper idzie. Nie, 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 ty, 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 ty. Sio mi stąd, bo mi tu zaraz wszystko rozwalisz. Głupi creeperze. I teraz podium, okej. I możemy też przy okazji tutaj poświetlać. Wow, taka dziura, nie wiem, jak ją kupałem. Nie, to już chyba było. Tutaj znowu jakiś basen.
A tutaj przeciwnicy. <clears throat> Okej. What the fuck? Aha, bo jeszcze nie zjadłem tego mięsa. Okej, idzie. Giń! Giń! Okej. Okay. Jak widzicie, sporo tutaj krów jest. Z czego się cieszę, będę miał co żreć. Z czego żarcie robić. Ja nie chcę ich teraz zabijać, i tak już sporo poubijałem. Mam zboże właśnie. Okej, już jestem, musiałem zrobić cięcie i patrzcie na tego Endermana. Jak się trzęsie. Okej. Schowałem się teraz w domu Adama, no i jak i teraz już będziemy powoli kończyć ten odcinek, ponieważ to był taki pierwszy. Drugi już i drugie odcinki będą już normalnie. Pamiętajcie, jeżeli chcecie sobie pograć ze mną na tym świecie, to piszcie w komentarzach, a no jak napiszecie, to ja wam wszystko podam na P W, I P i T P i T D. Ok. To w takim razie trzymajcie się, cześć i na razie. Do następnego odcinka. Na razie. Cześć.